No nawet nie zauważyłem, ale tak.
Nie wiem, czy to ma taki sam.
Proszę. Tak, tak. Lenovo to działają w taki sposób, że mają wszystkie takie same, więc nie ma problemu z tym, że jak całe biuro ma jedną wersję komputera, znaczy może nie wersję, ale markę, to właśnie z ładowarką nie ma problemu, na szczęście. Dobra, okej.
Bo my z tym będziemy mieli za chwilę naprawdę duże wyzwanie. Ja tu widzę, że też pod compliance musimy powymieniać e, kilka plików akurat z tej sekcji, więc e, może byśmy to przeszli.
A y, tu mamy ciekawy przykład wewnętrznego linkowania.
Tak. no.
No, no tutaj, tak?
Nie, to jest wewnętrzne linkowanie do strony.
Do podstrony.
Dobra, ale jak, jak się wymienia plik wobec tego, co aktualny?
Gdzie?
Okay. No sposobów jest kilka, tak naprawdę.
Gdziekolwiek. E, Interesuje nas najszybszy i najskuteczniejszy.
To, co mógłbym polecić, to wydaje mi się, że najlepiej byłoby znaleźć sekcje, w których tych dokumentów już jest dużo. Tylko tutaj uwaga. E, w obrębie takiego samego elementu, czyli wymieniając tutaj dokumenty, ja nie wiem jak to w tych innych sekcjach jest, bo ważne jest, żeby to był ten sam rodzaj elementu.
Tak. Tak. Wymieniamy jeden na drugi.
Czyli po prostu, na przykład jeżeli mamy tutaj gap, o, tu jest więcej dokumentów. To, co bym proponował, to znaleźć sobie właśnie miejsce. Tutaj jesteśmy w gapie, zobaczmy jak jest w innych. <clears throat> Tu nie ma w ogóle.
Nie w gapie albo będzie e, dużo, albo w life'ie.
W life było mniej niż w gapie, ale to mniejsza o to. W każdym razie znajdujemy sobie miejsce, w którym jest tych elementów najwięcej. Eee, I po prostu je kopiujemy. W sensie dla mnie najszybszym rozwiązaniem byłoby zamiast tworzenia nowej treści.
Nawet... Nie, ale czekaj, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ubezpieczenie na wypadek zgonu lub niezdolności do pracy, bezpieczne finansowanie, ten plik.
Mhm.
Zakładam, że on jest nieaktualny.
Mhm.
Chcę wziąć, podmienić plik, który będzie się tak samo nazywał, ale będzie miał zaktualizowane treści wewnątrz.
Mhm. Okej, tylko to jest jeden ze scenariuszy. Istnieje też możliwość taka, że dojdą jakieś pliki, czy nie?
Yy, tak, ale na razie przećwiczmy ten jeden, bo z tym będziemy mieli challenge za chwilę, jakich mało.
Znaczy z tym akurat y, nie będzie problemu. Ja bardziej myślałem o tym, w jaki sposób sobie poradzić w momencie, kiedy mamy jeden element, a musimy ich dodać na przykład pięć nowych.
To zróbmy najpierw to, a potem tamto.
Po kolei.
To przejdźmy tę łatwiejszą.
Dobra.
Scenariusz pod tytułem wymieniamy jeden plik na coś nowego.
Okej.
Czyli co, lecimy do
Mm, Czyli tak, wchodzimy standardowo w content, szukamy w kontencie usługi, ubezpieczenia.
Tak, w standardowy content. No i weźmy tego gapa nawet.
Eee, dobrze, dokumenty GAP.
Mhm.
To są nasze dokumenty.
Tak. I załóżmy, że to ubezpieczenie dolne gap help chcę wymienić na coś innego.
Dobrze.
To rozumiem, że wchodzę w nie.
Wchodzimy w content,
Edytuj i zamieniamy pliki, podmieniamy.
edytujemy, uploadujemy nowy.
Mhm.
No, jeżeli, jeżeli nazwa się nie zmienia, to na tym kończymy naszą pracę.
I zapisujemy. Dobra, super.
Jeżeli nazwa się zmienia, to tutaj też display e, title zmieniamy na taki, który nas interesuje.
Tak. Znaczy najlepiej oba te elementy zmienić, żeby po prostu mieć informację, bo to jest to, co się wyświetla dla...
W linku na górze.
Tak, a to jest taka nazwa wewnętrzna, więc warto jest mieć zachowanym jakiś ten schemat działania, który będzie pozwalał na zidentyfikowanie, żeby tak samo się to nazywało.
Dobra.
Podsumowując.
Czyli usuń i potem prześlij nowy, tak?
Tak.
Remove i upload. E, Możliwe, że upload sam zadziała bez wyrzucenia, w sensie nadpisze ten plik, ale to trzeba by kliknąć, bo pewności nie mam co do tego.
Aha, czyli nadpiszę i zamieni. To też czasem.
Dobra, a jeżeli chcemy dodać nowy plik oprócz tych, które są?
Ok, dobra, to teraz też pokażę wskazówkę, jak to zobaczyć.
Mhm.
Wchodzimy w jakiś dowolny, który już jest.
Mhm.
Wchodzimy w Properties, wchodzimy Content Properties, sprawdzamy, że ten rodzaj contentu, który tutaj będziemy chcieli dodawać, znajdziemy w usługach i Service File. Możemy wtedy z niego wyjść. E, Dajmy nowy content, narzędzia i to było e,
A to nie był content file?
narzędzia, usługi, mm, service file.
Tak. Serwis.
Service file to nie.
Marzeń.
Źle, źle się zachowałem. Dobra, nie będę przeszkadzał, to jest nagrywane, zaraz to
Mm, Dobra.
się kompromitował trwale.
Ok, czyli dajemy nazwę test.
Dostaniesz swój pliczek do zrobienia tutorialu i <laughs> będziesz się słuchał.
Test.
Maćka.
Upload. No dajmy tego. A jeszcze workflow. Express. Mhm. I save and print. I to powinno dać nam możliwość podejrzenia nowo dodanego pliku. Ale jeszcze to sprawdzimy. Usługi, ubezpieczenia.
I backup chyba powinniśmy ładnie.
Eee, tak, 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 tak.
Ty dodałeś ten WebSphere Portal szkolenie przed chwilą, tak?
O. Dobra.
Tak? To jest to? Co dodałeś? Test.
Mm.
Tak, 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 tak.
To, ty, to tym razem jesteśmy na tym samym środowisku, bo ja to widzę. Ale...
Tak, ja wróciłem na test.
Dobra, <laughs> dlatego teraz się...
Ja, ja się oczywiście.
Dlatego mi się nie udało, bo było konflikt, bo byłem w tym samym.
Tak, e, tam widać kłódkę.
I dlatego.
Jak się pracuje w obrębie tego samego konta, to pojawia się kłódka plus brak możliwości edycji tego.
A, no, no, no. Dobra, już wszystko jasne.
Dobra, czyli to easy peasy.
No to nie.